Witam na kolejnym filmie z cyklu Ku przestrodze. Tym razem będzie mowa na temat zagrożeń, jakie stwarzają narzędzia i maszyny użytkowane czy to w gospodarstwie domowym, w warsztacie, czy też w gospodarstwach rolnych. Film ten ma charakter edukacyjny i pokazuje, na co najlepiej zwracać uwagę przed przystąpieniem do pracy z jakimś urządzeniem elektrycznym lub też kiedy planujemy zakup jakiegoś używanego urządzenia z drugiej ręki, czy też chcemy zbudować coś własnymi rękami. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam do tego, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzu, co mógłbym zmienić. Otóż jak wiadomo, w warsztacie przydomowym czy na gospodarstwie używa się różnego rodzaju narzędzia czy też elektronarzędzia. Kiedyś sporą ilość narzędzi wykonywało się we własnym zakresie. Tutaj przodowały pod tym względem akurat na przykład pilarki tarczowe, śrutowniki, sieczkarnie do kapusty. Nawet spawarki transformatorowe były też wykonywane w domowych warsztatach, no bo bardzo trudno było cokolwiek kupić. I często takie samoróbki wprawdzie działały, ale stwarzały bardzo duże zagrożenie dla użytkownika. Nie oznacza to oczywiście, że nie należy wykonywać narzędzi i maszyn samodzielnie, ale jeżeli już na coś takiego się decydujemy, naprawdę bardzo ważne kwestie to bezpieczeństwo użytkowania, bo od tego może zależeć nawet nasze życie. Ja tutaj w tym filmie pokażę dwa przykłady niebezpiecznych urządzeń, jakie mi się trafiły do naprawy. Oczywiście jest pokazane najpierw odkrycie, a później to, co zostało, czy też zostanie zmienione, aby urządzenie to mogło pracować w sposób bezpieczny dla użytkownika. Pierwszy tutaj przykład dotyczył piły tarczowej. Zapowiadało się dość niepozornie, albowiem przyjechał do mnie klient z zapytaniem, czy nie przyjechałbym zobaczyć, co się dzieje w instalacji elektrycznej, ponieważ ma problem z uruchomieniem piły tarczowej. No myślałem pewnie jakiś zanik fazy, jakieś obluzowane połączenie stykowe gdzieś może być. A kiedy przyjechałem na miejsce, okazało się, że sprawa wygląda całkiem inaczej, co zresztą teraz można zobaczyć. Wyłącznik Jakie tu I P? Sama izolacja przewodów zasilających pozostawia wiele do życzenia. Uszkodzony przewód zasilający. Oczywiście o jakimkolwiek stopniu ochrony I P można pomarzyć. Bardzo ciekawy jest sposób zasilania zrealizowany był, że silnik buczał na początku, brak jednej fazy, gniazdo pięciobolcowe, przedłużacz z jakiegoś takiego przewodu czterożyłowego z D Y. Bardzo ciekawa wtyczka. Nie no, po prostu o żadnym bezpieczeństwie to nawet nie można mówić. Przewód zasilający, oczywiście zaizolowany. Wtyczka pięciobolcowa, tam cztero. No ciekawe, jak to jeszcze połączone. Zobaczymy. Bardzo ciekawe podłączenie silnika. Jak widać, no, dławnicy nie było, więc uszczelnić czym popadło. Ciekawe, czy w, oby jeszcze w środku nie było niespodzianki jakiejś. No tak jak widać, wszystko do wymiany. No a oto kolejne ciekawe znalezisko. Nie wspomnę o żółto-zielonej żyle, która powinna być przewodem ochronnym. Bardzo ciekawy sposób podłączenia silnika. No to już po prostu trzecia mina w jednym urządzeniu. Także cóż, no, sposób podłączenia silnika naprawdę pozostawia bardzo wiele do życzenia. No. Ta, ktoś po prostu wpadł na pomysł zrobienia czegoś takiego, ale już jak jesteśmy, jak to mam w zwyczaju, jeżeli znajduję jakąś poowijaną rzecz, spróbuję pokazać, co znajduje się w środku. Widać, że jest bardzo ciekawie. Coś tu mamy, coś jest. Śruba z tabliczki zaciskowej. No. Co tu dużo mówić. No nie.
Na pewno. Tego to się nie spodziewałem. Jak połączono uzwojenia. Gołe przewody pod napięciem. Silnik miał wewnętrzne połączenia. No, silnik do demontażu i do remontu. W związku z tym została podjęta decyzja o wyłączeniu urządzenia z dalszej eksploatacji w trybie natychmiastowym i zostały podjęte działania mające na celu likwidację występujących zagrożeń pochodzących ze strony elektrycznej urządzenia. Decyzja o wymianie silnika, ponieważ stary okazał się spalony, też została podjęta. Został dostarczony drugi silnik. Tutaj na szczęście okazała się tylko konieczna wymiana przewodów od uzwojeń do tabliczki zaciskowej, bo silnik był sprawny, tylko przewody łączące uzwojenia z tabliczką zaciskową były naprawdę w fatalnym stanie technicznym. Jak widać, w takim stanie są przewody tutaj od uzwojeń do tabliczki zaciskowej. Wprawdzie światła nie ma, ale widać, izolacja jest tak zdegradowana, że są praktycznie gołe, także trzeba będzie znowu wymieniać przewody od tabliczki zaciskowej do uzwojeń. No i instalacja elektryczna pilarki tarczowej została wymieniona. Teraz jeszcze pozostało zainstalowanie układu hamującego piłę oraz montaż odpowiednich osłon. Pokażę wykonaną piłę, jak się mówi, tarczową. Mamy wyłącznik awaryjny, przycisk start, stop, oczywiście I P. No wiadomo, jeszcze tą trzeba tutaj śrubę jedną przykręcić, no, no ale tak to czasami wygląda. Wszystko na szybko. No, silnik jest nowy, też zakręcony, już, już pouszczelniane. Jeszcze je, tutaj też <laughs> widać nawet śruba, no niestety. Wszystko jest, jak się mówi w gospodarstwie, ale czasami tego, co nie ma, no musi być zrobione, nie ma, zmiłuj się. Tu jest ułożony już przewód, widać na takich dystansach, czy przymocowany trytytkami, poobcinane i zasilanie silnika. Tu już jest odpowiedni przepust, jest szczelność, jak widać, zachowana. Oczywiście wszystko tu jest bardzo ważne, żeby była ciągłość elektryczna między wszystkimi elementami. No ze względów bezpieczeństwa, wiadomo, jak potencjalizacja i połączenia wyrównawcze i te sprawy. Jest piła już sterowana za pomocą stycznika. Jest to rozwiązanie oczywiście bezpieczniejsze. Teraz pokażę, jak to działa.
Można oczywiście ją wyłączyć. Jak widać, jest też możliwość zatrzymania awaryjnego. Wiadomo, jeszcze pasy klinowe są też do no, odpowiedniego dopasowania, bo to tak za bardzo nie może być. Trzeba oczywiście wykonać osłonę na tarczę, klin rozszczepiający i osłonę przekładni pasowej. No teraz była wymieniana tylko instalacja elektryczna yy, pilarki. A teraz pokażę działanie wyłącznika awaryjnego. Nie ma możliwości włączenia. Jest o tyle bezpieczniej, że jest zabezpieczenie przed samorozruchem. Moment. Yy, piły się nie da włączyć po uruchomieniu, w naciśnięciu wyłącznika awaryjnego. Trzeba odblokować. Teraz pokażę, jak to jest z samorozruchem. Włączone. Wyciągnąć z gniazdka wtyczkę. W tym momencie został zasymulowany zanik napięcia w sieci przez wyjęcie wtyczki. Pilarka się zatrzymała. Teraz włożyć wtyczkę do gniazdka. Tak, jest właśnie włożona wtyczka do gniazda i jak widzimy, piła nie wystartowała. Taka sytuacja by na przykład była, jakby miał miejsce jakiś zanik napięcia. Jeżeli by to był normalny łącznik krzywkowy, no w tym wypadku doszłoby do niekontrolowanego rozruchu. W przypadku takiego sterowania za pomocą stycznika takiej możliwości nie ma, co znacznie poprawia bezpieczeństwo użytkowania. Tak więc, no jak widać, sterowanie na styczniku jest oczywiście o wiele lepsze. No, jak widać, najważniejsze, że jest to dużo bezpieczniejsze. No jednym słowem nie mówiąc, doprowadzenie piły do tego stanu, no, kosztowało o wiele więcej niż jej zakup, bo ile zakup kosztował piły?
dwa tysiące złotych.
Dwie, dwa tysiące dwieście chyba.
No, dwa tysiące dwieście.
dwieście złotych. dwieście złotych zakup piły, no a same materiały kosztowały i nowy silnik o wiele więcej. No nie licząc kosztów robocizny, ale tu o kosztach nie będziemy dyskutować, bo nie o to chodzi, tylko chodzi o pokazywanie bezpiecznych rozwiązań i podnoszenie świadomości społeczeństwa. Także, no ale jak sami zresztą właściciele stwierdzili, no nie ma co się brać samemu za prąd.
No.
Nie ma co.
No nie.
Nie ma co, także No jak widać, jakieś efekty są pokazywania różnych rzeczy, co bardzo cieszy. Oczywiście wiadomo, nie są to wszystkie prace, jakie tutaj zostały przedsięwzięte, pokazane na tym filmie, bo wiadomo, jeszcze jest tutaj konieczne wykonanie układu hamowania tarczy, są potrzebne osłony na przekładnie pasowe, na tarcze piły, trzeba jeszcze też zainstalować klin rozszczepiający. Kolejna maszyna, jaka tutaj się trafiła do naprawy, to była sieczkarnia do kapusty. Sieczkarnia do kapusty jest urządzeniem, które jest używane raz do roku, tutaj na jesień, kiedy przygotowujemy sobie kapustę do kiszenia. Ja jeszcze ze swojego dzieciństwa pamiętam sieczkarnie napędzane korbą. Sam miałem jako dziecko okazję nieraz kręcić korbą. Tata podawał kapustę do sieczkarni. W ten sposób przygotowywało się ją do kiszenia w beczce na zimę. Oczywiście są też sieczkarnie z napędem elektrycznym, co pokazał ten oto przykład, który będzie za chwilę przedstawiony, ale okazało się, że tutaj była też masa sytuacji ku przestrodze. Przechowywanie urządzenia elektrycznego w długim czasie w stanie bezczynności nie gwarantuje, że ono będzie w pełni sprawne po tym czasie, bo może na przykład dojść do uszkodzenia izolacji przewodów elektrycznych przez myszy, które bardzo lubią obgryzać przewody o izolacji polwinitowej, co zresztą teraz można zobaczyć. No i co tutaj mamy? Przede wszystkim sposób wprowadzenia i podłączenia przewodu do łącznika krzywkowego. I tu jest doprowadzenie przewodu zasilającego od silnika. Silnik z pralki Frania. Zresztą no jest to taki silnik, z którego wiele rzeczy majsterkowicze wykonują. Szlifierki można robić, między innymi polerki, czy nawet, jak tu widać, sieczkarnię. Całkiem przydatne urządzenie. Co zwraca uwagę tutaj? Sposób połączenia. Mamy zacisk uziemienia, że silnik musi być uziemiony. Mamy tylko dwużyłowy przewód. Łącznik krzywkowy jest, jak widać, jednotorowy. No, powinny być dwa tory rozłączane. Widać na przewodzie takie ślady. Myszy. Tak jak mówiłem, bardzo lubią izolację polwinitową. Teraz pokażę, co potrafią zrobić. Tutaj jest znowu coś pogryzione. O, mamy przegryzioną izolację, że widać już izolację żyły tego przewodu.
O, tutaj kolejne efekty działalności mysich zębów. Znowu przegryzione do żyły. Tu znowu pogryzione. To co na końcu. Zrobiły myszy z przewodem zasilającym do sieczkarni do kapusty. Jeszcze zobaczymy, jaki był, jak to było wszystko popodłączane. Tutaj do kostki zaciskowej. Nawet tulejek nie było, po prostu zawinięte, podłączone. Ja o tym jeszcze będę mówił przy okazji przewodowania rozdzielnic. Jakiś drucik tutaj może zostać przecięty przy, podczas zaciskania. Mamy tylko jednorotorowy rozłącznik, jest L jeden i U, jak widać. Ja odkręcę, pokażę, jak to było popodłączane. Nic dodać, nic ująć. Dlaczego mówię o konieczności rozłączenia obu torów w urządzeniu jednofazowym? Nie może być sytuacji, że wyłączone urządzenie, jeżeli będzie na wyłączniku, będzie tutaj taka sytuacja, że ono może się znaleźć pod napięciem, bo jak wiadomo, nie ma obowiązku, że faza musi być z lewej strony, żadna norma tego nie reguluje. A taka sytuacja tutaj może mieć miejsce. Teraz, jak mówiłem o zacisku uziemienia, pokażę, co się tutaj znajduje. I mamy tutaj tabliczkę zaciskową silnika i symbol uziemienia, jak tutaj widać. Oczywiście nie było podłączone. Wszystko było zasłonięte taką prowizoryczną płytką z tworzywa sztucznego. Oczywiście nic zalutowane, żadnych tulejek. Co dużo mówić. Roz... Wyjście w takiej sytuacji może być tylko jedno. I przewód jak najdalej od domu. Trzeba będzie wszystko przywrócić do stanu używalności. Oczywiście osłona na paski klinowe. No i łożyska też hałasują.
I co tutaj można zauważyć? Aby przed użyciem sprawdzić stan techniczny, bo możemy wtedy, wiadomo, wykryć na przykład uszkodzenia przewodów, gdzie mamy na przykład gołe żyły.
Przed zakupem jakiegoś używanego urządzenia też warto sprawdzić jego stan techniczny. A jeżeli mamy w domu jakieś urządzenia własnej konstrukcji, warto pomyśleć nad ich modyfikacją w taki sposób, aby gwarantowały bezpieczeństwo użytkowania. Jeżeli decydujemy się na budowę jakichś elektronarzędzi czy maszyn własnej konstrukcji, naprawdę zwracać należy uwagę tutaj na bezpieczeństwo użytkowania, bo osłonę na pasy klinowe czy inne przekładnie można wykonać przecież z kawałka blachy, którą trzeba odpowiednio zagiąć, czy też znitować lub pospawać. Układ sterowania stycznikiem załącz wyłącz można zrobić też za stosunkowo nieduże pieniądze, a to jest coś, co naprawdę znacząco podnosi bezpieczeństwo użytkowania. I cena doposażenia urządzenia w takie zabezpieczenia naprawdę jest bardzo, ale to bardzo niewielka w porównaniu z ceną, jaką przyjdzie zapłacić, kiedy dojdzie do nieszczęśliwego wypadku. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.